Witajcie kochani, z tej strony ja. Zapraszam Was na niesamowitą, niesamowitą podróż po...
Szkole Muzycznej pierwszego i drugiego stopnia imienia Karola Szymanowskiego we Wrocławiu.
Zatem
A to jest nasza sala gimnastyczna. To właśnie tu próbujemy nie połamać sobie palców przed egzaminem.
Chyba że na niego nie umiemy.
W naszej szkole korzysta się z profesjonalnego sprzętu. Nie ma czasu na wygłupy. Zrobili to.
Tutaj jest nasze świetne boisko, na którym zazwyczaj biegamy, gramy, ale dziś jest za gorąco, więc spadamy do klimatyzowanej
Klimatyzowanej.
sz-
Klimatyzowanej
szkoły.
Go.
Siema! Widzisz to? To są organy z grupy Hajs. Stać nas.
No.
Możemy wydawać bardzo dużo pieniędzy. Mówić, że to jest najnowocześniejsza szkoła muzyczna w całej Polsce. <laughs> No bo taka prawda. Ale to nie jest ważne. Ta betonowa konstrukcja jest martwa, a ożywiają ją ludzie.
Tu zaczęliśmy swoją przygodę z muzyką. Nauczyliśmy się wielu wartościowych rzeczy od profesjonalistów, którzy nie tylko dbają o wykształcenie, ale i o nas. Wciąż poznajemy ciekawych ludzi, z którymi razem robimy muzykę. W tej szkole możesz być trzy, sześć albo dwanaście lat. To naprawdę może być twój drugi dom.
Łączy nas ciepła atmosfera, którą tworzymy z nauczycielami i wszystkimi pracownikami tej szkoły. Łowiecka to nie mury. Łowiecka to serca.